Wyprawa do wyjątkowych klasztorów, starych warowni, zabytkowych fabryk. Zamki znane z legend i te odkrywane na nowo. sześćdziesiąt pomników historii rozsianych po całej Polsce, tysiące kilometrów w trasie. Zapraszamy w niezapomnianą podróż szlakiem miejsc niezwykłych. Pomniki historii to najważniejsze elitarne grono obiektów o wyjątkowych wartościach materialnych i niematerialnych oraz szczególnym znaczeniu dla dziedzictwa kulturowego naszego kraju.
Jest arcydziełem sztuki inżynierskiej. Ma ponad sto pięćdziesiąt kilometrów długości i działa nieprzerwanie od ponad stu czterdziestu lat. Kanał Elbląski jest jedynym, wciąż czynnym na świecie szlakiem wodnym, w którym zastosowano system specjalnych pochylni. Sprawia on, że statki nie tylko pływają, ale także jeżdżą po szynach. A wszystko za sprawą mało komu znanego pruskiego inżyniera Georga Jakoba Stenke.
Kanał Elbląski obok zamku w Malborku i ruchomych wysp na Mierzei Kurońskiej uważany jest za jeden z trzech cudów Prus Wschodnich. Łączy tereny Pojezierza Iławskiego i Ostródzkiego z Zalewem Wiślanym. Jego trasa prowadzi przez sztuczne przekopy i groble, tworząc drogę wodną o długości blisko dwieście dziesięć kilometrów.
Jak zrodziła się idea budowy kanału Elbląskiego? Czemu miał służyć?
Ta idea to sięga nawet czasów krzyżackich, jak tak powiem, jako historyk, ponieważ Krzyżacy doceniali wartość dróg wodnych, no wtedy ten obszar moczary, krzaki, zarośla, lasy, puszcze. Oni już podjęli takie pewne usiłowania. Chodziło głównie o skomunikowanie tej południowej części Prus Wschodnich z Elblągiem, który był zawsze miastem dużym portowym i ważnym tutaj ośrodkiem.
Budowa kanału była olbrzymim przedsięwzięciem. Na jakie trudności napotkano tutaj?
No przede wszystkim to słynna różnica poziomu, bo jak Państwo wiedzą, na odcinku dziewięć przecinek sześć kilometrów znajduje się różnica poziomów stu prawie metrów. I żeby tę różnicę pokonać, trzeba by było wybudować sześćdziesiąt śluz.
Co inspirowało Georga Jakoba Stenke przy budowie kanału?
Zainspirował go kanał Morrisa w Stanach Zjednoczonych, który łączy tam obszar wschodni Nowego Jorku z tym miastem, który już wtedy posiadał dwadzieścia trzy pochylnie, ale tamten kanał jako napęd do przetaczania statków po tych pochylniach stosowano węgiel antracytowy. Stenke to podpatrzył i przebudował i powstała u niego tak zwana, no, można powiedzieć, piękna idea, bardzo mądra, perpetuum mobile, czyli wykorzystywanie siły wody do przetaczania statków przez pochylnie, a jak wiemy, wody w okolicach kanału Elbląskiego jest bardzo dużo, to jest Pojezierze Iławskie.
Dlaczego na kanale nie zbudowano samych śluz?
Śluzy są na ogół bardzo kosztowne, potrzebują dużo wody, a jednocześnie ich gabaryty, jakie są, no, od razu narzucają określoną wielkość statków, które by tam pływały, czy barek, czyli ich wydolność byłaby w jakimś sensie mocno ograniczona.
Prace budowlane na kanale rozpoczęto w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku. Trwały one blisko czterdzieści lat. Ostatecznie zdecydowano się na cztery śluzy. Są one zlokalizowane w Miłomłynie, Zielonej, Ostródzie i Rusi Małej. Wizjonerski projekt inżyniera kanału bazował jednak na czymś innym.
Georg Jakob Stenke zastosował na kanale elbląskim rozwiązanie genialne w swej prostocie – pochylnie z tak zwanym suchym grzbietem. Do ich stworzenia zainspirował go podobno widok statku zsuwającego się z grzbietów fal. Dzięki podwójnym, podwodnym szynom statki bezpiecznie wpływają na pochylnię bez ryzyka złamania się w połowie. A takie wypadki zdarzały się dosyć często na innych kanałach.
Do obejrzenia z pokładu statku dzieła Georga Jakoba Stenke potrzebny jest sporo czasu. Jednak wrażenia z takiego rejsu są niezapomniane.
Gdybyśmy chcieli przepłynąć cały kanał elbląski, ile czasu potrzebujemy?
Powiedzmy ten tutaj nasz odcinek, czyli od Elbląga do Ostródy, potrzeba jedenastu godzin statkiem pasażerskim żeglugi ostródzko-elbląskiej na przykład. Jeśli chodzi o odcinek pochylniany, jest, trwa taki rejs przez pochylnię trwa około dwóch i pół godziny, do Elbląga jest to cztery i pół godziny.
Ile jest pochylni na kanale elbląskim i czy one się różnią od siebie w jakiś sposób?
Jest pięć pochylni na kanale elbląskim. Cztery pierwsze są praktycznie identyczne. Położone są jedynie po jednej bądź po drugiej stronie kanału. Siłą napędową jest koło wodne, które wykorzystuje spadek spadającej wody. Ostatnia pochylnia, pochylnia Całuny, jest już tą pochylnią innowacyjną, w której zastosowano turbinę Francisa. Jest to rozwiązanie bardziej oszczędne w wodę.
Powiedzmy, jakie jednostki mogą płynąć kanałem elbląskim?
Kanałem elbląskim pływają jednostki od dużych statków pasażerskich poprzez mniejsze jachty, a także skutery wodne, kajaki i pontony.
Początkowo kanałem elbląskim transportowano płody rolne, drewno i towary przemysłowe. Przewozy towarowe unicestwiło poprowadzenie szlaków kolejowych. Na początku dwudziestego wieku kanał elbląski zaczęto więc wykorzystywać do ruchu turystycznego. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku jest zabytkiem, a od dwa tysiące jedenastego roku ma status pomnika historii.
Kanał Elbląski działa w niezmienionej formie do dziś. Co prawda nie służy już do transportu towarów, ale doskonale sprawdza się jako obiekt turystyczny. Wyprawa szlakiem pochylni i śluz jest fascynująca, a widoki bezcenne. Tym bardziej, że jest to jedyna taka atrakcja na świecie.